Po sparingu ze Zniczem Pruszków naszym gościem trener Polonii Mariusz Pawlak. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
No dzisiaj wygrywamy 3:2, choć pewnie to nie wynik był dla trenera najistotniejszy. Gdzieś tam pewnie przetrenowanie tych schematów, kilku nowych zawodników, pewnie to było priorytetem.
Zgodzę się oczywiście, natomiast wiadomo, wynik jest ważny, bo po to wychodzimy na boisko, żeby wygrać spotkanie, aczkolwiek tutaj co powiedziałeś, tak? Chcieliśmy przede wszystkim zrobić już na koniec przed tymi 3 dniami wolnymi, które są teraz przed nami, po tych 2 dniach bardzo mocnych treningów podwójnych. Dzisiaj jakby kończymy sparingiem ze Zniczem. Chcieliśmy zagrać przede wszystkim w miarę równe obciążenia, ale nie dało się ze względu znowu na drobne urazy, czy większe urazy. Mam nadzieję, że Mateusz Młyński, który pojechał już do szpitala, nie wyjdzie nic poważnego, złamanie nogi albo inne rzeczy, bo nie wygląda to dobrze. No ale niestety to są jakby skutki tego, że gra jest w kontakcie i uważam, że każdy z zawodników dzisiaj wyszedł po to, żeby walczyć o miejsce, żeby sobie przede wszystkim udowodnić, tak, w którym miejscu jestem, bo te dni tak naprawdę bardzo szybko zlecą do meczu ligowego z Miedzią Legnica. Mocna praca, ja uważam, tutaj całego zespołu, ci zawodnicy, którzy rozegrali te spotkanie, mecz w kontakcie, mecz dosyć może nie agresywny, bo mówię, jak powiedziałem, kontuzje są wliczone w to wszystko, ale dwa zespoły podeszły bardzo poważnie do tego sparingu i to na pewno dobrze. Więcej wymuszali błędów, więcej jakby materiału na to, co chcieliśmy, bo dzisiaj też oczywiście był plan, założenia pewne, na które zwrócimy uwagę, z tego będziemy wyciągać wnioski. Natomiast, jak powiedziałem, no, trudne warunki, bo pogoda, wiemy, że dzisiaj jest w Warszawie bardzo, bardzo gorąco, ale jeśli chodzi o te warunki, to na pewno tutaj ja i trener oczywiście Znicza tutaj chwilę porozmawialiśmy i uważamy, że to był dobry sparing, pożyteczny. I teraz mówię, kto najwięcej z tego wyciągnie, no to przekonamy się w najbliższych oczywiście meczach i w najbliższym czasie, ale mówię, szkoda tej kontuzji, na pewno Mateusza, mówię, trzymamy kciuki za to, żeby jak najszybciej wrócił do treningów, no bo mówię, no już troszeczkę nas ostatnie tygodnie z tym zdrowiem różnie jest, różnie to do tego myślimy, podchodzimy, ale też jeszcze oczywiście postawa nowych zawodników, którzy już widzę, że już troszeczkę lepiej czują zespół i nasze zadania. Debiut dzisiaj oczywiście też Patryka Janasika na dwóch stronach obrony.
Też widać, że to będzie wzmocnienie. O to nam chodziło.
Jeżeli tylko jeszcze chodzi o tą przerwę teraz na reprezentację, to z 2 tygodnie, już ten pierwszy tydzień za nami. Czy trener gdzieś tam mógłby w dwóch słowach przybliżyć, czy jest gdzieś też czas na złapanie oddechu, świeżości, jakieś może integracje z drużyną, żeby wprowadzić nowych zawodników, jak to wygląda?
<laughs> Tak jak oczywiście dzisiaj się rozjeżdżamy, mamy 3 dni wolnego, bo gramy dopiero w niedzielę w Legnicy. Będzie czas na integrację, ale przede wszystkim skupiamy się to, co będzie w przyszłym tygodniu, czyli przygotowanie oczywiście planu na mecz i takich rzeczy, gdzie Miedź Legnica ostatnie bardzo dobre wyniki, no stara się gdzieś oczywiście przygotować do przeciwnika, ale też jakby w powtarzalności swojej. No i czeka nas na pewno trudny tydzień, ale o to chodzi właśnie, żebyśmy trenowali pod kątem swojej gry, ale też tego, co nas może spotkać, czyli ta reakcja musi być już w tygodniu, a nie, że zaskoczenie w meczu, że no, przeciwnik zmienił chwilowo strukturę, czy ewentualnie gra bardziej bezpośrednio, bo dużo Miedź gra bezpośrednio i wiemy o tym, że te pierwsze, drugie piłki będą ważne w tym spotkaniu.
No w takim razie życzymy owocnych przygotowań, zasłużonego odpoczynku i do zobaczenia.
Dzięki, pozdrawiam.
Po sparingu ze Zniczem Pruszków naszym gościem pomocnik Polonii Robert Dadok. Witaj, Robert.
Witam.
Robert, no dzisiaj wygrywacie 3-2 i gdzieś tam ta przerwa na kadrę przez ten wynik, ale może też i przez grę i to, co zaprezentowaliście w tym spotkaniu, pozwoli milej spędzić tę przerwę.
No na pewno ten poprzedni mecz, ostatni ligowy przed tą przerwą, więcej radości na pewno było po tamtym meczu i to pozwoliło nam też troszeczkę odpocząć. Teraz ten tydzień, można powiedzieć, bardzo mocnej pracy i też finalnie dobrze zakończony, bo dobrym wynikiem, więc można teraz chwilkę odpocząć znowu.
Jeżeli chodzi o sam mecz, no wiemy, jakie są warunki dzisiaj, alerty burzowo, upalne, także dzisiaj myślę, że też sporo zdrowia zostawiliście na boisku.
No tak, no tak jak mówiłem, no to jest tydzień na pracę, na to, żeby popracować jeszcze nad taktyką, to jedno, ale też nad tą fizycznością, która będzie nam potrzebna w dalszej części sezonu i myślę, że normy są zrobione po konsultacji z trenerem przygotowania motorycznego. Normy są zrobione, więc to jest na pewno duży pozytyw.
Dzisiaj też debiut Patryka Janasika, też tam przez chwilę współpracowaliście na jednej ze stron. Gdzieś tam też to będzie taka okazja, myślisz, żeby się zintegrować i zgrać?
Na pewno dobrze, że już też na ten sparing dojechał Patryk. Może grać na prawej, na lewej obronie, więc to też dla nas jest duży komfort i mam nadzieję, że szybko się zaaklimatyzuje.
I na koniec no niestety nie obyło się bez negatywów, bo wcześniej boisko musiał opuścić Mateusz Młyński z powodu kontuzji. Gdzieś tam trzymacie kciuki za jego powrót.
No mam nadzieję, że to nie jest nic groźnego i że Wróci do nas jak najszybciej, no bo cios taki, że jest to na sparingu. Druga sprawa, że Muniu też naprawdę dobrze pracował i super wygląda i wielka szkoda, no mam nadzieję, że wróci jak najszybciej.